Natomiast, natomiast Tomuś będzie się chyba przygotowywał powoli do zajęcia swojej, swojej trzeciej bazy. No, martwi, martwi nieco liczba jednostek, chociaż tych templarów jest już na tyle sporo, że Magiczny się tutaj samymi zerglingami nie przedrze. Teraz burrow przed, przed second naturalem Tomusia. No i znów rozgrywka się nieco uspokoiła. Jest tech do Hive'a, czyli tak jak wspominałem, będą, będą ultraliski u Magicznego.
Jestem, jestem.
Także w skrócie Magiczny postawił Queen's Nest, dopiero teraz zaczął odbudowywać drony w swoich bazach. Natomiast no
Ale nadal nie widzę u niego Evolution Chamberów.
rzeczywiście, byle tylko nie,
A Tomuś ma już plus dwa do ataku i robi plus trzy.
byle tylko Magiczny nie próbował ultralisków bez ulepszeń, bo to powiedzmy sprawdza się dosyć średnio, czego, czego mieliśmy kilka razy przykład.
No też magiczny nie, nie robi jakoś dużo expów.
No rzeczywiście, ale Queen's Nest, Hive, jest wreszcie Evolution Chamber, także może, może coś się w tej kwestii ruszy. Natomiast Tomuś na dwunastej założył, założył w końcu Expa w Mineral Only. Także i w, u niego, u niego w kwestii ekonomii coś, coś drgnęło. Nie przekłada się może to tak do końca na razie jeszcze na liczebność wojska. Magiczny ciągle trzyma te zakopane zerglingi. No i rusza swoimi, swoimi zilotami Tomuś. Magiczny nie reaguje, powinien chyba za chwilę wykopać jednostki. Myślałem, że zaatakuje tego, tego Templara.
Tymczasem u magicznego robi się Ultralisk Cavern.
Mhm, czyli, czyli już wkrótce będziemy, będziemy obserwowali starcie tych, tych jednostek. Natomiast Tomuś atakuje, atakuje bazę Magicznego. No, drony tutaj są zupełnie bezbronne. Magiczny nawet nie troszczy się o to, żeby w jakikolwiek sposób wspomóc, wspomóc swoją bazę. I za chwilę powinna, powinna paść Hatchery. Nie wiem, czy wobec tego też nie powinien postarać się o zniszczenie Queen's Nest. Tak jest. Tak więc, no nie wiem, nie wiem co się dzieje z Magicznym, bo
Coś dzisiaj nie ogarnia jednak.
nie spodziewałem się.
Że jest zmęczony po graniu w piłkę.
Możliwe, ale naprawdę, naprawdę sporo nieuwagi w jego grze. I no myślę, że niewiele brakuje, by Tomuś mógł się po prostu przejść po Magicznym bez właściwie żadnego problemu. Trzy sunkeny w naturalu to nie jest, nie jest w tej chwili jakaś szczególna przeszkoda dla jego, jego oddziałów. Templarów wystarczy spokojnie na to, żeby poradzić sobie z absolutnie wszystkim, co Magiczny może w tej danej chwili rzucić. Także no, a ultraliski które, które teraz się pojawiają bez ulepszeń w chwili obecnej, no również, również nie będą stanowiły takiego zagrożenia. Także Tomuś może gdyby wiedział, jaka sytuacja panuje w bazach magicznego, zupełnie inaczej by reagował. Teraz z kolei ja jestem...
Tomuś dostawia dwa gateway i drugiego forge'a. No, powinien dostawić jeszcze na trzech, na dwóch wydobyciach to z, z siedem policzę gateway, zaraz się wypowiem.
No jest ich sześć w tej chwili, jak te dwa się pojawią.
Powinien jeszcze zrobić ze trzy gateway, byłoby w porządku.
No
Tym bardziej, że już zakłada kolejnego expa.
i magiczny w tym czasie atakuje. Są stormy. Tak jak mówiłem, ultraliski bez ulepszeń są zupełnie, zupełnie nieskuteczne, szczególnie wobec tego, jak dobrze Tomuś zadbał o własne ulepszenia. Znów mamy małego laga. No, tak czy inaczej, nie wiem, czy to przypadkiem nie będzie już koniec dla magicznego jądra, bo ten atak całkowicie, całkowicie się nie powiódł. No i
Tak, to magiczny powinien dużo wcześniej postawić Evolution Chamber i upować. Powinien mieć dużo więcej expów, więcej hatchery.
kolejny Storm Drop w mainie magicznego. W zasadzie no, prawie wszystkie drony zbierające minerały zostały zniszczone. Także magiczny, magiczny tutaj nie wiem, czy nie produkuje już na samych rezerwach, które zgromadził. No a Tomusiowi naprawdę się dziwię, że jeszcze nie zdecydował się na frontalny atak, bo no mówię, lingi nie mają, nie mają Adrenal Glands. Ultraliski również się nie sprawdzają, chociaż mają ulepszenie plus jeden do ataku w tej chwili. To wprawdzie nie, niewiele zmienia. No i Tomuś
No ultraliski są dobre, jak mają plus pięć do Carapace'u.
wtedy, wtedy tak, wtedy rzeczywiście to jest groźne i każdy Protoss musi się liczyć z tak rozegranymi ultraliskami. Tomuś nieoczekiwanie musi zawrócić wobec, wobec tych, tych zaczepek ze strony zerglingów. Stracił, stracił kilka templarów, nie wiem czy jednego, czy dwóch. No teraz jeden się troszkę sam zestormował.
A to też był taki kamikadze, bo i tak nie miał nic innego do, do roboty.
No rzeczywiście, rzeczywiście. No w każdym bądź razie Tomuś zdecydowanie powinien wyjść z atakiem magicznym. Nadal nie odbudowuje dronów w mainie. Nie wiem więc jakim cudem ta gra się jeszcze toczy. <laughs> Gracze
Też.
Jakoś dziwnie, dziwnie naprawdę przedłużają sobie rozgrywkę.
Słucham?
Mówię, że gracze w dość dziwny sposób przedłużają sobie rozgrywkę. Tomuś naprawdę kilka minut temu już mógł zakończyć tę grę.
Widziałeś te High Templary? Jeden ma trzydzieści dziewięć killsów.
No to ten, ten chyba co regularnie wypada z shuttla.
No, kto wie.
No w każdym <laughs> bądź razie to jest naprawdę mega killer. I
Jaka, jak Archon y, White trzy.
a nie, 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 nie kojarzę chyba tego motywu.
sześćdziesiąt chyba zabić. Do końca gry był.
Uuu, to musiało przeciwnika boleć. No ale ten, ten Templar sobie, sobie zbiera.
No i bolało.
Za chwilę chyba będzie kolejny drop, bo shuttle już zawraca. Tak więc no, magicznym musi się liczyć chyba z następną utratą dronów. Zresztą w mainie nadal drony nie są odbudowane. Także tutaj jego, jego ekonomia zdecydowanie kuleje w rozgrywce. Ale to już to już jest nieco, nieco jego, jego wina. Zdaje się, że mamy jakiś mały problem techniczny. Słyszałem, zdaje się, że rozłączyło Trofeusa, tak więc musimy chwilę poczekać. Jeszcze, jeszcze moment. W międzyczasie no, nie da się ukryć, że magiczny, magiczny tę, tę grę pozostaje przy życiu w tej grze w zasadzie tylko, tylko dzięki ciągłym atakom, które zmuszają trochę Tomusia do, do defensywy. Gdyby nie to, moim zdaniem zdecydowanie, zdecydowanie magiczny przestałby już istnieć. Tomuś zresztą ma już ulepszenie plus trzy do ataku, jeden do pancerza. Ultraliski nadal nie są, nie są ulepszone. Wciąż jedyne, jedyne co ratuje, ratuje Zerga, to ten sznureczek zerglingów, który wiecznie, wiecznie się tutaj gdzieś wlecze. I naprawdę nie jestem, nie jestem w stanie zrozumieć, skąd ta głęboka defensywa u Tomusia. Tak, w tej chwili już MagiczneJadro jednak, jednak zrezygnował. Ten atak był ostatnim łabędzim śpiewem Zerga.